Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektórzy ludzie odnajdują swoje prawdziwe duchowe powołanie, podczas gdy inni pozostają w pułapce życia bez kierunku? Odpowiedź można znaleźć w słowach Jezusa. Wielu jest powołanych, ale mało wybranych. Chociaż Boże wołanie skierowane jest do wszystkich, nie każdy jest gotowy, aby odpowiedzieć. Istnieje głęboka różnica pomiędzy usłyszeniem wezwania a byciem prawdziwym wybranym. Często to boskie powołanie objawia się w subtelny sposób. Uczucie niepokoju, cichy wewnętrzny głos lub głębokie pragnienie zmiany. Jednak odpowiedź na to wezwanie wymaga czegoś więcej niż tylko jego wysłuchania. To świadoma decyzja o pozostawieniu za sobą tego, co wygodne i znane, i podążaniu drogą niepewną, ale pełną Bożych obietnic. To nie powołanie jest trudne do zauważenia, ale akt pełnego zaangażowania się w nie. Niewielu zostaje wybranych, ponieważ niewielu jest skłonnych do poświęceń niezbędnych, aby do końca podążać za tym powołaniem. Rozproszenia, lęki i pokusy często odwracają duszę od ich boskiej misji. Jednakże ci, którzy wytrwają, stawiają czoła swoim lękom i opierają się rozproszeniom, odkrywają, że ich powołanie jest bramą do przeznaczenia większego, niż kiedykolwiek sobie wyobrażali. Jeśli jesteś gotowy, aby zagłębić się w swoją duchową ścieżkę, subskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby niczego nie przegapić. Zostaw lajka, jeśli ta wiadomość cię poruszyła i podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Twój głos może zmienić czyjeś życie. Odpowiedź na Boże wezwanie jest często postrzegana jako cel sam w sobie, ale w rzeczywistości jest to dopiero początek duchowej podróży. Kiedy Bóg puka do drzwi naszego serca, zaprasza nas do wejścia w nowy wymiar wiary i osobistego rozwoju. Często jednak wierzymy, że poczucie tego powołania jest szczytem naszego duchowego doświadczenia. Boskie zaproszenie jest wyjątkową okazją, ale jest niczym więcej niż punktem wyjścia. Przyjęcie tego zaproszenia oznacza wejście w proces transformacji. Wymaga to posłuszeństwa, zaufania i całkowitego zaangażowania w podążanie ścieżką wyznaczoną przez Boga, nawet gdy jest ona ciemna. Jest to wezwanie do wiary czynnej, wiary wymagającej naszego udziału na każdym etapie. Każdego dnia stajemy przed decyzjami odpowiedzieć na Boże zaproszenie lub pozostać w rutynie. Wybrani to ci, którzy nie tylko słyszą wołanie, ale decydują się iść dalej, nawet nie znając wszystkich szczegółów podróży.
To właśnie w tym ruchu w nieznane następuje prawdziwy rozwój duchowy. Codzienna rutyna w podstępny sposób sprawia, że zapominamy o naszym duchowym powołaniu. Dni spędzamy pracując, zaspokajając potrzeby rodziny, uczęszczając na nabożeństwa religijne, ale przez to wszystko pozostaje pustka. To poczucie niespełnienia jest często oznaką, że nie w pełni realizujemy powołanie, które Bóg umieścił w naszym życiu. Odnalezienie sensu w tym powołaniu wymaga przełamania monotonii. Nie chodzi tylko o dodanie do naszego programu zajęć religijnych, ale o zmianę orientacji naszych serc w stronę boskiej misji, którą mamy wypełnić. Każdy aspekt naszego życia może stać się aktem wiary, jeśli stale będziemy pamiętać, że jesteśmy powołani do czegoś większego. To poprzez wyrwanie się z tej rutyny, nabranie dystansu i świadome szukanie głosu Boga odkrywamy głębszy cel. Wybrani nie zadowalają się życiem, żyją z boską intencją, przekształcając nawet najprostsze zadania w okazję do służenia i honorowania swojego powołania. Rozproszenia są jednym z największych wrogów naszego duchowego powołania. Występują pod wieloma postaciami. Presja w pracy, obowiązki rodzinne, kłopoty finansowe. Wszystkie te obawy, choć uzasadnione, mogą zagłuszyć Boże wołanie, jeśli zajmują zbyt dużo miejsca w naszym życiu. Podobnie jak w przypowieści o ziarnie i cierniu, troski świata mogą zagłuszyć Słowo Boże, czyniąc je jałowym. Ile razy czuliśmy, że Boże powołanie słabnie pod ciężarem codziennych trosk. Łatwo jest pozwolić, aby wymagania życia przejęły kontrolę, spychając naszą duchową misję na dalszy plan, ale wybrani wiedzą, że te zakłócenia są tymczasowe, podczas gdy Boże wezwanie jest wieczne. Uczą się rozpoznawać to, co naprawdę się liczy i odsuwać na bok to, co oddziela ich od boskiego zamierzenia. Aby zachować koncentrację, musimy regularnie poddawać ocenie nasze priorytety. Jakie rzeczy uniemożliwiają Ci pełną odpowiedź na Twoje powołanie? Identyfikując te zakłócenia i pozwalając im odejść, robisz miejsce dla Boga, aby mógł w pełni działać w Twoim życiu. Pokusa jest rzeczywistością, z którą musi się zmierzyć każdy wybraniec. Nawet Jezus podczas 40-dniowego postu był kuszony przez szatana na pustyni. Jednak tym, co odróżnia powołanych od wybranych, jest ich zdolność do przeciwstawienia się tym pokusom i do pozostania niezłomnym w swojej wierze, nawet gdy napotykają łatwe drogi na skróty lub tymczasowe przyjemności.
Pokusy często przybierają formę uwodzicielskich obietnic, szybkiego sukcesu, natychmiastowego komfortu, łatwych rozwiązań. Ale poddając się tym wezwaniom świata, ryzykujemy, że przegapimy znacznie większe błogosławieństwo, jakie Bóg dla nas przygotował. Świat oferuje przemijające przyjemności, ale Bóg obiecuje wieczną nagrodę tym, którzy pozostaną wierni. Aby pokonać pokusę, konieczne jest przygotowanie duchowe. Uzbrojeni w Słowo Boże i chronieni modlitwą, mamy siłę, aby powiedzieć nie pułapkom świata i pozostać skupieni na naszej prawdziwej misji. Każda pokonana pokusa jest zwycięstwem, które przybliża nas do naszego boskiego przeznaczenia. Strach i wątpliwości to potężna broń, której używa wróg, aby uniemożliwić nam odpowiedź na nasze wezwanie. Szepczą kłamstwa do naszych umysłów, wmawiając nam, że nie jesteśmy wystarczająco silni, wystarczająco zdolni lub że Bóg nigdy nie mógłby użyć kogoś takiego jak my. Ale jak czytamy w 2 Tymoteusza 1:7, Bóg nie dał nam ducha bojaźni, lecz mocy, miłości i panowania nad sobą. Gedeon, Mojżesz i wiele innych postaci biblijnych odczuwało te same wątpliwości. Gedeon czuł się zbyt słaby, aby ocalić Izrael, a Mojżesz obawiał się, że nie był właściwym wyborem, jeśli chodzi o wyprowadzenie swego ludu z Egiptu. Jednak Bóg dostrzegł w nich potencjał, którego oni sami w sobie nie dostrzegali. Nazywał ich odważnymi wojownikami i wyposażał ich do wykonywania zadań, które uważali za niemożliwe. To samo dotyczy nas dzisiaj. Musimy nauczyć się pokonywać strach, pamiętając, że Bóg jest z nami. Kiedy ufamy Jego planowi, nawet nasze największe słabości stają się siłą w Jego rękach. Wątpliwości są przeszkodą, ale wiara jest narzędziem, które pozwala je pokonać i zbliżyć się do naszego prawdziwego powołania. Biblia jest pełna przykładów ludzi powołanych przez Boga, którzy musieli pokonać własne wątpliwości i próby, aby wypełnić swoje boskie przeznaczenie. Abraham został powołany, aby opuścić swoją ojczyznę i udać się w stronę nieznanej ziemi, ufając Bogu na każdym kroku, nawet jeśli nie znał celu. Mojżesz, mimo swoich obaw i wątpliwości, wyprowadził Izraelitów z niewoli egipskiej, całkowicie opierając się na Bożej obietnicy. Gideon jest kolejnym uderzającym przykładem. Kiedy został wezwany do ocalenia Izraela przed Madianitami, uważał się za najmniej kompetentnego do tego zadania. Jednak Bóg nazwał go potężnym wojownikiem, widząc w nim to, czego sam Gedeon nie widział.
W każdej z tych narracji kryje się fundamentalna prawda. Nie liczy się siła człowieka, ale zaufanie Bogu i posłuszeństwo Jego powołaniu. Te historie przypominają nam, że chociaż możemy czuć się nieadekwatni lub niepewni, Bóg wzywa nas nie ze względu na nasze zdolności, ale z powodu naszej chęci Mu zaufania. Każdy krok na drodze jest okazją do duchowego wzrostu i odkrycia, że dzięki wierze stać nas na znacznie więcej, niż nam się wydaje. Życie wybrańca nie jest po prostu serią wielkich duchowych decyzji. To codzienne zobowiązanie do pozostawania w kontakcie z Bogiem. Przygotowanie duchowe ma kluczowe znaczenie dla każdego, kto pragnie odpowiedzieć na swoje boskie powołanie. Oznacza to spędzanie czasu na modlitwie, rozważaniu Słowa Bożego i budowaniu głębokiej relacji ze Stwórcą. Wybrańcy rozumieją, że życie duchowe to nie sprint, ale maraton. Konsekwencja w wierze jest niezbędna. Każdego dnia aktywnie starasz się pozostać skupionym na swoim boskim celu, pomimo rozpraszania świata. Uznają, że bez stałej łączności z Bogiem łatwo jest się pogubić, pochłonięty codziennymi wyzwaniami. Koncentrowanie się na Bogu również wymaga czujności. Oznacza to rozpoznanie momentów, w których nasza uwaga zaczyna odwracać się od naszej misji i podjęcie kroków, aby temu zaradzić. Poprzez modlitwę, czytanie Pisma Świętego i społeczność z innymi wierzącymi wybrani znajdują siłę, aby wytrwać w swoim powołaniu, nawet jeśli droga wydaje się trudna. Wytrwałość jest niezbędną cechą tych, którzy zostali wybrani przez Boga. Droga do wypełnienia swojej misji jest często usiana przeszkodami i próbami, ale to właśnie dzięki tym trudnościom wybrani stają się silniejsi. Wytrwałość to zdolność do kontynuowania działania, nawet jeśli wszystko wydaje się być sprzeczne z naszymi wysiłkami. Wybrani wiedzą, że każde wyzwanie jest okazją do wzmocnienia wiary i zwiększenia odporności duchowej. Jak czytamy w liście do Hebrajczyków 12:1, biegnijmy wytrwale w wyznaczonym nam wyścigu, wpatrując się w Jezusa, sprawcę i dokończyciela naszej wiary. Nie liczy się szybkość, ale determinacja, aby nigdy się nie poddawać. W górę, aby kontynuować nawet wtedy, gdy droga staje się uciążliwa. Odważnie stawiając czoła próbom, wybrani odkrywają, że trudne chwile są w rzeczywistości odskocznią do większej bliskości z Bogiem. Każda pokonana przeszkoda jest dowodem Twojego zaangażowania i zaufania boskiej obietnicy. W ten sposób wypełniają swoje przeznaczenie, idą do przodu pomimo burz z oczami utkwionymi w ostatecznym celu.
Bycie wybranym przez Boga nie jest pozbawione kosztów. Sam Jezus ostrzegał swoich uczniów, że podążanie Jego drogą wiąże się z ofiarami. Często wiąże się to z rezygnacją z osobistych pragnień, związków, a nawet ziemskich możliwości, aby pozostać wiernym Bożemu powołaniu. Może się to wydawać ciężarem, ale wybrani rozumieją, że te ofiary są bramą do znacznie większych błogosławieństw. Na przykład apostołowie porzucili wszystko – rodzinę, karierę, wygodę, aby pójść za Jezusem. Ich życie naznaczone było próbami, prześladowaniami i ciągłymi wyrzeczeniami. Jednakże odnaleźli radość i duchową satysfakcję, które znacznie przewyższają wszystko, co świat miał do zaoferowania. Ich wierność Bożemu powołaniu nie tylko przemieniła ich życie, ale także zmieniła bieg historii. Dla dzisiejszych wybranych koszt pozostaje realny. Odpowiadanie na Boże wezwanie często oznacza odcięcie się od świata, bycie niezrozumiałym lub odrzuconym. Ale te doczesne ofiary są niczym w porównaniu z wieczną nagrodą obiecaną przez Boga. Życie jako wybraniec oznacza przyjęcie tych wyrzeczeń z wiarą, wiedząc, że to, co nas czeka, jest o wiele większe niż wszystko, co możemy sobie wyobrazić. Życie jako wybraniec oznacza życie z głębokim i stałym celem. W przeciwieństwie do tych, którzy dryfują bez kierunku, wybrani wiedzą, że każdy dzień, każde działanie jest krokiem w kierunku wypełnienia ich boskiej misji. Nie tylko idą przez życie, żyją świadomie, nieustannie starając się dostosować swoje działania do woli Bożej. Nie oznacza to jednak, że życie wybrańca jest pozbawione wyzwań. Wręcz przeciwnie, często jest to trudniejsze, gdyż wymaga ciągłego zaangażowania w dochowywanie wierności Bożemu powołaniu. Ale to życie jest również wypełnione znaczeniem i satysfakcją, która wykracza poza ulotne przyjemności świata. Wybrani żyją dla czegoś większego, czegoś, co ma wieczny wpływ. Ten cel nadaje twojemu życiu jasny kierunek. Przeszkody nie dają się łatwo rozproszyć ani zniechęcić, ponieważ wiedzą, że każdy test jest częścią większego planu. Życie jako wybraniec oznacza budzić się każdego dnia z pewnością, że twoje życie ma sens, że twoja praca ma wpływ i że twoja wiara w Boga zawsze będzie cię prowadzić ku pełni twojego przeznaczenia.
Odpowiedź na Boże wezwanie to proces, który zaczyna się od prostego słuchania, ale wymaga także konkretnych działań. Najtrudniejszy jest pierwszy krok – uznanie, że Bóg nas wzywa i zaakceptowanie, że to wezwanie radykalnie zmieni nasze życie. Wielu słyszy głos Boga, ale niewielu decyduje się odpowiedzieć, ponieważ wiąże się to z opuszczeniem strefy komfortu. Drugi krok to przygotowanie duchowe. Oznacza to pielęgnowanie bliskiej więzi z Bogiem poprzez modlitwę, studiowanie Biblii i społeczność z innymi wierzącymi. Bez tego duchowego fundamentu łatwo jest się rozproszyć lub zniechęcić. Przygotowanie oznacza także gotowość do poświęceń, rezygnacji z tego, co mogłoby nas oddalić od naszej misji. Odpowiadanie na Boże wezwanie oznacza działanie. Nie wystarczy usłyszeć lub zrozumieć wołanie. Musimy odpowiedzieć konkretnymi działaniami. Niezależnie od tego, czy zmieniają kierunek życia, rozpoczynają nowy projekt, czy służą innym, wybrani podejmują kroki, aby w pełni żyć swoim powołaniem. Nie zadowalają się marzeniami, przemieniają swoją wiarę w działanie.